Nadciąga!
Bo tam po prostu trzeba mieć, po prostu cię przepchnie, przepchnie i dotknie od tyłu. <laughs>
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dziś ze mną jest Joszelka i Ren.
Hejka!
Hello!
E, I o dzisiaj oczywiście mamy piękny face to face e, i to jest mapeczka
Piękną pogodę.
O, dokładnie, czyli tak samo długo jak ostatnio.
od Danko trzy. E, no właśnie, zaraz zobaczymy, czy jest długa. E, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, więc e, krótsza.
I znowu to samo. Nie, ja miałem Pawła, jak w poprzednim odcinku, a ty co?
Więc jest krótsza.
<laughs> Ja...
Nie ma w dupkę, co ty?
Co?
No bo mnie tutaj walnął tak.
Co ty chciałeś? Co ty chciałeś?
Uhuhu, uhuhu.
Paweł, co chciałeś?
Aż zemdlałem, zemdlałem.
Co chciałeś, Paweł?
E, co?
Paweł, co chciałeś?
Nie powtarzaj, bo się rozmarzyła.
No bo mnie wstuknął mnie po prostu, no co ja ci poradzę.
Rozmarzyła się. Ta pułapka, jak ostatnio.
Wziął mnie, stuknął i tyle, no.
Haja! Patrz teraz, patrz teraz!
Niemożliwe to jest!
No i poleciał obok!
Ja nie mogę, poważnie.
Poleciał obok.
Na samym końcu.
Tu musiała być dziura.
Eee,
Ja...
Poprzednio też była.
dobra, to jadę na wycieczkę szkolną.
Ej, ale słuchajcie, ten, y, ta trasa jest mega długa, naprawdę.
Jadę na wycieczkę szkolną. Ren, widzimy się e, tutaj.
Czy ty dostałeś autobus?
Co ty?
<laughs>
Ona dostała...
Ej, ona dostała autobus już teraz?
Tak, ale to nie jest autobus szkolny, tak jakby nawet.
A, no typowo.
On wozi nim dorosłych.
Aha.
Co, co jest? O co chodzi?
Ej.
Myślałeś, że mnie przepchniesz, czy co, co, co to miało być?
No tak przez chwilę myślałem, że cię przepchnę.
Słuchajcie się, czy ten... Czy to ma flaka?
Ja cię kręcę.
E, nie wiem. Poczekaj, bo mam przyspieszenie.
E, sam jesteś flak.
Wypchaj Joszelka, a nie flak,
A!
Wow!
flakujesz mi tu.
Nie, dobra, ja muszę wolniej jechać, bo ja się rozbijam.
Czekaj, bo teraz muszę się tu
No widzę to.
Ej, no bez jaj, naprawdę.
zawrócić. No i teraz muszę zawrócić tutaj bardzo ładnie.
<laughs>
Ja nie mogę po prostu.
Jadę!
No nie!
Żenuję.
Pomogę ci. No masz, widzisz?
Czekaj, teraz się zwrócić nie mogę.
Ja nie mogę po prostu.
Gdybym ci nie pomógł, to byś spadła. Pan gdzie?
No panie typie, gdzie pan?
Chce do autobusa do środka? Pan do środka autobusu. <laughs>
<laughs>
Sam jest...
Joszelka to...
Co wy tam? Dobra.
Nie da się, za duże gabaryty.
Próbuję dojechać, ale słuchajcie, mam dzisiaj pecha, totalnego pecha normalnie.
Ja robię flipa z Joszelki.
Nie da się, bo to duże gabaryty są.
Bo wcześniej spadłem, teraz ten. Tu trochę wolniej zrobię, żeby nie, nie, nie spaść.
Joszelka też spadła.
Nie no, bez jaj, poważnie, ty się zrespiłaś już.
No, co? No, ale ja zespiłam się tak z pięć sekund temu. No kurde, nie!
No.
Nie!
Dobra.
O, siema Paweł.
Spadać.
Dobry.
Jak tam się jedzie? Dwie minuty tym samym autem.
Nic, jeszcze nie dojechałem do żadnego punktu.
Autobus najgorszy ever.
<laughs>
Nie umiesz jechać po prostu powolnym autobusem, no.
Autobusem się nie da.
Ja jej walnę.
A ten jest tak szybki po prostu, że ja co chwilę gdzieś wypadam.
Hej.
Ja wypadłem tylko raz na początku.
Co ty tam masz?
Ja też na, ja też na początku wypadłem raz, później wypadłem
Eh!
Byłem.
drugi raz, jak się przywaliłem.
Przepraszam, no autobus, no i daj, no ja nie nawrócę tutaj.
<laughs>
Dobra.
Jak mi zrobisz krzywdę.
To teraz jedź tyłem.
Ja nie, bo nie, pomylę
Ja przepraszam, jestem,
Masakra.
kierunki.
jestem dżentelmenem.
Aha.
Ja, był, ja założyłem Ligę Niezwykłych Dżentelmenów, rozumiesz?
Gentleman?
Zatrzymaj się!
O!
Ren, poważnie, to jest niemożliwe po prostu!
R K O! R K O! Outta nowhere!
No ja nie mogę!
No i chyba nie do...
<laughs>
Co?
To jest, to jest nienormalne!
O, stary.
Je... Ren cheater, napiszcie!
Nie dał ci dojechać? Nie dał ci dojechać?
Ja.
Nie!
Znaczy, to było epickie.
No ej, on mnie autem, autem, autem rozwalił autobus!
Bardzo blisko mi, mi, miejsca respu.
A teraz jedzie oczywiście Bubirumpum.
Bubi rumpa, bubi
<laughs>
Bubirumpa, jedź pan,
bubi.
Jak się czujesz?
jedź pan z tym!
Bubi rumpa.
No jadę. Uważaj.
<laughs>
O, jak przyjemnie.
<laughs>
<laughs>
No przesuń, no jedź
Skąd to znam?
Czemu nie jedziesz?
pan, jedź pan, nie! Jedź pan, idź tam Joszelkę ciachaj.
Dobra, jedziemy na Joszelkę.
No jedź na Joszelkę, dokładnie.
No chyba was po, yy, ciumkało coś.
Chodź, Yoshi! Patrz, nic się nic nie ciumka.
Pociumkało was coś.
No, chodź tu.
Nie zostaw mnie.
Hej, to, to spadłem.
Nie mogę, poważnie!
<laughs>
Spadłem.
I jakim
Przesuń się, bo ja muszę tu przejechać.
Ja przepraszam, no.
cudem ten samochód jest mocniejszy od...
Klipów mi nie robi Nvidia.
No przesuń się!
Reportuję.
No nie mogę, bo mnie tutaj jest ten...
Czemu ty masz żółty?
Przesuń się, powiedziałam.
Dobry?
No wypadł, no i, no i, no i, no i, no i...
No i Ren się teleportował za mnie.
Nie,
<laughs>
O nie, wypadłem, Joszelka.
nie!
Ojej, ja...
No i nie, no ja... O, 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 o!
Ja próbuję...
No i dupcia.
Ej, coś tam wybuchło. <laughs>
Nie interesuj się, kto wybuchł.
Nie udało się niestety. Ech, dobra. Myślałem, że przeżyję, ale nie, nie udało się oczywiście.
Czekaj, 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 ona tu jedzie, ona tu jedzie.
Ha, ja! O, bardzo ładnie.
No bez jaj, to jest niemożliwe! Za każdym razem macie mocniejsze auto ode mnie.
No, ale co marudzisz?
Jakie to uczucie?
Dobra, ja inaczej się nie odwrócę, tutaj musiałem wracać.
Ja jadę, bo ona zaraz będzie miała buggy rampy.
Nieprawda.
Boże, po prostu masakra.
Nie o co ci chodzi.
Nieprawda, jak ja wiem, że prawda.
Dobra, jadę.
Zapraszam. Poprowadzę cię, panie Paweł.
To jest porąbane, słuchajcie.
Tutaj tędy. Tu cię
Ale o co ci chodzi?
Zobaczycie, zagramy, zagramy w tego, jak to się nazywa, yy, w, w gan...
zaprowadzę.
Ren opuszcza grę, nie!
Ren, poważnie?
Ale, ale ja nic nie zrobiłem.
Ren, wróć do nas.
Ren, zwróć się.
No znowu to samo.
Dobra, słuchajcie, zrestartowaliśmy grę, wracamy, startujemy, lecimy dalej.
Tak, zestartowała się w tym samym miejscu.
Mamy dokładnie te same pojazdy, które mieliśmy. Ech, żeby było uczciwie.
Yy, tak, żeby było bardzo uczciwie, to musieliśmy się natrudzić, tak.
Tak. Tak.
Ona nie zrestartowała się w tym samym miejscu. Ogólnie beka, bo jak jedziesz,
Co ty, co ty masz?
Dobra. Nie, poważnie.
to samo co ty.
Co wyście tam...
Co ty masz? No co? Masz autobus?
Nie, wy macie wozy pacyfika- pacyfikacyjne.
Masz autobus? Ale ty masz autobus, to tam lepszy jest.
Ale ty macie pacyfikacyjne. I patrz, jak one
Ale nie mogę...
Przepraszam.
działają.
<laughs>
Za każdym razem macie mocniejsze auto
Eee...
Coś się,
ode mnie. To jest...
coś się stało.
Przesuń się.
To jest karma za ostatni odcinek.
Przesuń się.
Ja nie mogę, poważnie.
Joszelka mnie tłucze.
Dobra.
Nie tłukę cię, tylko ci...
Słuchajcie, zero litości na y, tych deathmatchach.
Yy...
Tak jakbyś
Ja w
Będę się pocił,
jakąś miał,
prawej.
będę się pocił normalnie,
haha.
No, ale ty się tam pocisz zawsze, a dobra zabawa przede wszystkim.
zacz... Nie, drzewo, drzewo!
No co?
Nie ma mnie!
Piłka, piłka, gol.
<laughs> Nie macie.
Nie ma mnie, tu za drzewem ukryty jestem.
Widziałaś Pawła?
Nie.
Bo ja nie wiedziałem.
Też nie.
Chyba go wyrzuciło.
Przesuń się!
Uszelka!
Masakra.
Przesuń się!
Ej, ona mnie wywala.
Dobra. Co tu się odwala?
Co to za baba?
<laughs>
No nie?
Wrócę, ja wrócę tam. Muszę.
Ja widzę, że tam wisz.
Dobra. Co tam dostaliście?
No wiszę z... Ja nic, bo mnie wywaliła.
O, dobra, dobra, Ren. Teraz o nie najgorszy, najgorszy pojazd dostałam w sumie w tym momencie.
Ren, ty się zrespiłeś znowu?
No, no.
Będę jechać pół godziny.
Wywaliła mnie na końcu, przecież mówię.
Wy-, wywaliłam go.
Jak cię wywaliła normalnie?
Zemściła się.
Jedź, jedź, no jedź!
Staranowałam go.
Nie, poczekam aż ty pojedziesz, będę miły, jedź.
Ogólnie to nie wiem, czy się zmieścicie tutaj,
No.
Witam pana, dzień
powiem wam.
Jestem dziesięć kilometrów za wami.
dobry, dzień dobry, proszę tam jechać. Proszę, proszę jechać, proszę. Teraz mam inny cel moich
Nie wiem, jak...
Dobra.
Nie zmieścicie się obok mnie ogólnie.
tutaj przeszkód.
Czekaj, dawaj tutaj.
No nie moja wina, że jesteś jaka jesteś.
Czekaj, bo się zaraz zacięłam, czekaj.
<laughs> To wywaliło cię?
Dobra, teraz mam Duke Defa dopiero.
Dobra.
Nie, no muszę przejechać, ale nie mogę.
I ciekaw jestem, jak to... Przejeżdżaj, chłopy.
No co jest? Głupia drabinka, nie mogę tutaj wyjechać dalej.
Zaraz zobaczę, czy
Ta,
Musi mi ktoś
Duke
ona coś tam
pomóc.
Def będzie mocniejszy.
ma. Co ona tam ma?
Bo tak nieźle, nieźle wam.
Co tam? Co to jest?
Co ty, Joszelka, masz tam?
No mam takie coś.
Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa.
Takie coś? Ej, to jest do kontenerów!
Ja też nie wiem, jak to się nazywa. Tak, i ja, to, to jest, wiesz, jakie, wiesz, jakie to jest wolne?
To jest... Bez jaj!
Wiesz, jakie to jest wolne? To jest po pierwsze, to jest wolne, a po drugie, ja nie mogłam tam wjechać, bo mi się ta drabinka, co się po niej wchodzi, się zblokowała.
Bez jaj! Bez jaj! Ej, co to miało być?
Nie, czekaj. Muszę się odwrócić, czekaj.
<laughs>
Ech.
Witam pana. Kapitana.
<laughs>
Mhm.
Przenieść pana.
Ej, to jest świetne! Ej, tego to jeszcze nie było na tym, na y, tych.
Ale to bez różnicy. Nie da się tym sterować.
No nie było, ale to jest O M G.
Na face to face. No.
Tu u góry uwaga, bo tutaj się ja klinowałam.
To znaczy, to jest duże, ale prawdopodobnie to nie będzie jakoś
Mogę.
Yy.
super, e, że tak powiem, przepychacz. Przepychaczka to raczej nie będzie. I muszę wam powiedzieć, że wiecie co, teraz się chyba odegram.
Jadę.
Nie wiem, jak ja się zmieszczę pod tym
Jadę.
Bo ja w tym momencie mam wóz pacyfikacyjny.
drzewem.
Widzę, że tam stoicie sobie.
Jadę.
<laughs>
Ja nie, ja, ja stoję.
Ale to pół godziny, ale to, to pół godziny będziemy jechać.
Ja nie stoję, ja jadę, po prostu jadę.
No teraz mogę nadrobić dzięki temu.
No, a później powodzenia.
Dobra, dawaj, dawaj. Patrz, wóz pacyfikacyjny.
Już wiem, dlaczego te przy-, już wiem, dlaczego te przyspieszacze.
Teraz się czuję szczęśliwy.
Bądź szczęśliwy.
Wóz pacyfikacyjny, zaraz przyjedzie kontenerowka.
Masz żółty w ogóle. Żółty.
No nie mogę wyjechać.
To jest tak szerokie, że niestety, Joszelka, ale ja niestety face to face.
No, niestety tam trzeba się...
Wow!
Odwrócę. Nie ma problemu, odwrócę się.
Ale to jest mega!
No Ren tam nie może się ruszyć.
Ren, pomogę ci! Wóz pacyfikacyjny nadciąga!
Dobra.
Bo tam po prostu trzeba mieć kogoś, kto cię popchnie, przepchnie i dotknie od tyłu. <laughs>
Yy, chyba, chyba pomógł.
Pierwsza przemoc.
Pierwsza przemoc, dokładnie.
Tak. O. Czekaj, ja ci patrz, tutaj shiftuję do góry, ja cię zmiażdżę tym. <laughs> Chodź.
Chcesz P V P jeden v jeden?
No chodź, dawaj, czekaj. Ja, ci... ja tu dźwigam.
Nie, nie, to ja wolę na Joszelkach.
Ja tu dźwigam, ja cię zaraz normalnie przejadę. I Joszelka za chwilę będzie miała innego i będzie, będzie ten, inny pojazd jakiś.
O, na raz teraz w końcu, bo rozbieg był. Ja ci jeszcze daję tego, nie?
Co mi dajesz?
No, do przyspieszacz ode mnie.
Ty mi coś dajesz?
No przyspieszacz jest chyba wtedy, nie?
A, chyba u ciebie w domu.
No najgorzej!
Ej, Joszelka jeszcze nie dojechała, ja myślałem, że dojechała.
Nie, bo tu się... Jak mam przez te znaki przejechać?
Dawaj tu.
<laughs> Musisz sobie dać do góry chyba wtedy.
A, faktycznie. No.
Jak się dodaje do góry?
E, shift.
Shiftem.
Shiftem do góry.
Shift.
Ja już shiftuję.
Ja t- <laughs>
<laughs> Ej, tu chyba będzie chyba turbo, nie?
No, mamy.
Tu chyba turbo gdzieś jest.
Ja już hamuję, stary. No nie, dobra!
<laughs>
No, żal mi was.
Nara!
Przesuń się. No Paweł, poczekaj
Przecież,
No co jest?
chwilę.
przecież ja będę jechał tutaj trzy lata.
Z drogi!
O!
Parówczaku jeden! Ej, to za szybko jedzie! To za szybko jedzie!
No domyślam się.
Czemu to... To jest takie powolne!
<chuckles> Śmiałeś się ze mnie?
No jest. Miałeś się?
To jest takie powolne!
Spadłeś? No i dobrze ci tak.
No spadłem, bo zanim ruszyłem, to to auto, to, to zostałem
No wiem, no.
No nie.
strącony.
No wiem, no. Ja musiałam to wykminić, jaki timing sobie zrobić.
I co wyk-, co wykminiłaś?
Mi, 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 mi.
O ty, mi, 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 mi.
Nie zatrzymywałaś się, rozumiem.
Mi, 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 mi. Dobra.
Ja wolniejszych, no dajcie mi jeszcze wolniejsze, no dajcie, nie ma problemu.
Dobrze.
Ja jesteś jakimś małym czymś.
Ciśniemy!
Mhm. Mhm.
Może mnie nie przepchasz?
No nie przepcham cię w ogóle.
No właśnie problem jest taki, że...
Ty możesz mnie tam zabrać ze sobą.
Problem jest taki, że to jest dość lekkie właśnie i to jest problem, że ten badziew zwany nie wiem czym.
<laughs> Nie ma.
Siema.
Co ona ma motocykl?
No e, chodź tu.
Dawaj, dawaj na czołówkę, dawaj! No bądź!
Ja jestem mała, nie.
Ja nie mogę, no i co to za czołówka ma być? Co to za face to face, jak ty się...
To nie jest motocykl, to jest skuter.
No i co? Chciałem, że chciałem cię rozsmarować.
Ciam, ciaram, ciam, tam.
Co? Jakie ciamcia ramcia?
Ty możesz.
Ach, kurczę!
Ciam, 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 ciaram, ciam.
Co robicie? <laughs> Patrz, udało mi się.
Czekaj.
Za pierwszym razem.
No nie, no bez jaj.
Dobra, to teraz y, jadę po twój skuter.
O mój?
Po wasz.
A to się nie respie.
No jedź tym! No Boże, nie mogę ruszyć!
To jest face to przeznaczenie.
Pomóc ci? Pomóc ci, Paweł?
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
Dawaj, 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 jest, dobrze, dobrze. Dobra.
E,
Pomóc ci, bo mam y, taką, taki pojazd specjalny do przemocy.
e,
Dobra.
do widzenia. <laughs>
<laughs> Jak się ukrył tam? Ja myślałem, że się rozmarujesz, że tam siedzisz sobie na
Ej, wypadł tym.
O.
tym skuterku, ale nie, nie, w żadnym wypadku wziął tam, wziął, uciekł.
Nie ma.
E, nie chciałem face to face.
O.
Musisz przytrzymać Joszelkę, bo ona tam jedzie.
Domyślam się. Domyślam się, że nie chciałeś.
No.
Ale za to ja chcę.
Ani z tobą, ani
Ja...
Nie, możliwe, Joszelka dostała spychacz.
z Pawłem.
Ja...
Dobra, na jednym kółeczku, yo, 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 yo.
Ty nas kręcisz? Nie wiedziałem.
Mm, to już wiesz.
Dobra, go, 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 go.
Czekaj, dobra, pół godziny później.
<laughs> Nie!
Dobrze.
Prawie tu.
Chyba karawan ci spadł.
Nie.
Co ci spadło?
Właśnie jeszcze skuterkiem jadę. <laughs>
Da się tu jakoś przyspieszyć?
Chyba u ciebie yy, nie.
No ba, ale wtedy.
Da się?
Albo wywalenie prądu, albo internetu, albo...
Aha, no to nie, nie polecam tej metody.
Wow!
Ej, jak to się nazywa? O włos od śmierci, bo już tu karawanem jechałem.
E, właśnie najgorsze jest to, że tym karawanem jedziemy bezpośrednio na spychacz. Tam jest chyba koparka albo spychacz.
No, to już zaraz pokażę tej Joszelce, gdzie ona będzie.
Koparka. Jeszcze ma koparę.
Jodam.
Pokażę ci, Joszelka, gdzie ona będziesz teraz.
Dawaj, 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 wjeżdżaj w nią.
Nie, boję się.
Co się boisz? Nie ma, nie bój się.
Co się boisz? No właśnie, co się boisz?
Don't worry, don't worry, be happy.
Be happy na tym znaku.
Dobra.
Ty patrz. Co sobie wyobrażasz?
Cypa, czekaj.
Jeszcze nie wiem.
<laughs>
No bez jaj!
No, zostaw mnie.
Coś ci zrobiła?
Ej, bez jaj! Ona koparę podniosła!
Idź pan mi stąd.
Znaczy łyżkę.
Eee,
E, dobra, Joszelka, Joszelki nie przepchniemy.
No powiem ci, że nie.
A nie, czekaj, Ren, ty też będziesz miał teraz koparę.
No. My nie
no jestem
Jak mam, jak mam na dwie
przepchniemy.
teraz.
kopary teraz niby to zrobić?
Ugh. Nie wiem, domyśl się.
Dasz radę, domyśl się.
Ja cię kręca.
Tylko tutaj łyżkę trzeba podnieść na tych, na
Ja wiem, jak to zrobię.
Ja łyżkę podnieść, no.
tych górkach. Na tych górkach.
Łyżkę podnieść.
I zamieszaj.
No
Podnieś łyżkę i
<laughs>
podniosłam łychę.
zamieszaj.
No podniosłam na Pawła łychę.
Teraz wjadę na pełne, to się tak przywrócisz.
To serio jedzie wolno. Trzeba będzie dać atak speeda razy trzy.
Oho. Dobra.
<laughs>
E, w ogóle nie ruszyłem Joszelki, nie? To jest najgorsze.
No bo ja mam takie
Eee,
Ren, nie dotykaj mnie.
gąsieniczki.
Nie, don't touch. Don't touch.
ty nie dotykaj mnie.
Don't touch his tralala.
Don't touch me.
<laughs>
O, hej. Dobra.
A, pół godziny później.
Chodź, zepcham się.
Tak.
Będzie szybciej.
Dobra, tutaj się zrobię tak.
Ren, patrzę na ciebie, bo mi się tak nudzi.
Proszę bardzo.
Co ci się nudzi, tam pomachaj do kamerki, porób jakieś dziwne znaki.
No.
Ej, to jest powolne, faktycznie.
Macham.
<laughs>
Ja taką magię to mogę.
Teraz ktoś pomyśli.
Nie no, masakra.
No bo ja jestem, ja jestem za brzydki na kamerki.
Weźcie, ja chyba na piechotę szybciej bym dobiegł.
No. Dobra, zaraz tutaj we-, podjadę.
Dobra, to zdążę polecieć, pojechać w lewą stronę, zanim dojadę.
<laughs>
O matko.
Dobra.
Pomachajcie sobie tutaj szuflami.
Szuflą macham.
Macham tam, Paweł, do ciebie.
Macham do ciebie, patrz, Ren, macham!
<laughs> Siema, siema.
Pozdrowienia z drugiego końca San Andreas.
Pozdro. Ja tą koparką tutaj widzów wiozę sobie.
Normalnie stykać tutaj tym, tym, tym.
Oho. Jedzie Ren. Pana koparę mi skoczy.
<laughs> Jak
Prawie.
Skoczył ci na kopa...
to, jak to wyglądało?
No, prawie o łychę mi zahaczył. Ja specjalnie do góry ją podniosłem, mówię, a może zahaczy.
Chwilę nawet ręcznym, ręcznym zaciągnąłem, może się zmieszczę tam do środka. Fajnie by było, gdybym wskoczył i się
<laughs>
No nie?
teleportował. Ej, Joszelka, co to jest?
Co ona dostała?
To właśnie to.
Lepiej dojedź do tego, e, do końca, tak.
Ja? Aha. O nie, Phantom Wedge jedzie, widzę na minimapie.
A chyba cię doganiam. <laughs>
Ren, <laughs> pomóż mi.
Pan, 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 jedzie, pan lepiej dojedzie. No tak, no patrz teraz.
No jedź, Jedź, Jedź!
Patrz tam. <laughs>
Jedź! Nie! <laughs>
To musiał popra- poprawić od nowa.
To byłoby przerąbane. Dobra, o Yoshella dostała chyba to samo, które mieliśmy na samym początku.
Tak.
No. Dobra, teraz ją trzeba zniszczyć.
Dokładnie.
Łapią, łapią, łapią. No kurde, nie mnie.
No co cię ryjesz? Ej, w ogóle lagi, ścinki są i w ogóle.
To jest, przepraszam.
Ja, ja nie mam. Chcesz kupić komputer?
No.
Ja nie rozumiem, o co wam chodzi.
Co za łobuziaki.
Padłem, no.
A!
Cóż za...
Nie no, maszyna, maszyna, maszyna jest spoko.
Dobra. Jadę z pierwszej kamery tu karakaro.
Zdecydowanie.
Kara, kara?
No. Drzewo odrodzenia.
Okej, dobra, czekaj, gdzie tu mamy przejazd?
Eee, drzewo, tak.
Dokładnie, a co?
Tak, drzewo.
Dobra. I teraz jeszcze
Aaaa!
Chyba komuś się spadło.
tu. Co tam jeszcze dostałaś ciekawego? O, autobus.
Spróbuj sobie, spróbuj sobie jechać na pierwszej kamerze, cwaniaczku, to będziesz widziała. Ale w
Dobra.
Pan tą matkę.
dopalaczu śmiesznie to wygląda.
Co śmiesznie wygląda.
Siema.
<laughs> Ale wykiwałem, nie?
Ja, w ostat...
<laughs>
A, ja mi się udało.
Oj, zawraca. Tam patrz na...
<laughs>
Uuu, jeszcze ją z nami dopchał.
Złapana. Nie, tutaj turbo!
No i dobrze ci tak.
Eee, ogólnie Phantom Wedge jakoś specjalnie nie chce skręcać na turbo. Więc e, no niestety bywa, bywa brutalnie.
Eee, użyj go jeszcze raz w takim razie.
No Paweł!
<laughs> Przepraszam.
Paweł zrobił?
Wjechałem i...
Wjechał we mnie jak w masło.
No chciałem wjechać po prostu tam do środka.
Paweł, mam jedno pytanie. Dlaczego wjeżdżasz w masło? Co ci zrobił?
No ty parówo, chodź tu.
No jadę sobie grzecznie.
Ja jesteś grzeczny jak
O,
Grzecznie
dziecko w
o, o.
jadę.
przedszkolu.
Do przodu tutaj.
Polecam uważać na końcu.
Okej.
O, proszę bardzo. O.
To nie mów tego Pawłowi, bo on jak to usłyszy, to będzie dobrze.
Tutaj tędy sobie pojadę.
Tędy pojechałeś?
Nie.
No i e, chyba
Nie udało.
No i chyba, chyba chciałem strącić Rena, ale nie pykło.
tam...
Ogólnie chyba czas
Chyba nie pykło.
E, strąciłeś
antenowy się kończy, co?
Ale ja dojeżdżam jeszcze tutaj po autko.
mnie, strąciłeś mnie. O właśnie, niech zobac-, zobaczcie Joszelka, jakie będzie
Dobra, zobacz,
Zobaczcie, jakie to
kolejne.
zobaczmy jeszcze w takim razie, jakie tam jeszcze autko jeszcze jest.
autko jest.
Serio?
Jesteśmy w połowie, nie? Totalnie.
No poczekaj chwilę.
Wypadł, wypadł, wypadł.
Autko. Jakie jest autko?
Dawaj, tutaj tędy.
Co ona dostała?
Co tam masz?
Eee, you got it.
Ej, to chyba się
A,
To
powtarzają.
one, one zaczęły... Tak, zaczęły się teraz powtarzać w takim bądź razie.
powtarzalne są już, także.
Od połowy się powtarzają.
Także tym symbolicznym akcentem.
Także tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, papa!
Papa. O, jak fajnie.
Na nie.
<laughs>
Papa, do następnego.
Trzymajcie się, hejos. Dzięki, że zostałeś do końca. Koniecznie obczaj poprzednie odcinki. Zerknij również na playlisty. Ponad dwieście gier, ponad sześć tysięcy filmów. Oczywiście, jak chcesz być na bieżąco, pamiętaj subik i łapka wsparcia.